Tutaj. Bagno. Co? Tutaj. Bana. Bagno. Co? Tutaj. Co? Tutaj. Bana. Bagno.
No dobra.
Ja mówię, ja na razie mam snajpera, idę ze snajperem pierwszą gierkę, bo oczywiście siana nie mam za dużo. Ale ciekaw jestem tej właśnie, że ten ogień jest, nie? To może być dobre. Ło, po takiej przerwie to aż mówię, muszę se czeku walnąć piwko. No, dobra, zobaczmy.
Ty, właśnie otworzyłem sobie te piwo, te Victoria Malaga, ty. Całkiem spoko piwo, ty.
Mhm. Ja też mam, ale... O, ty.
O kurde. Przyjemne piwko. No dobra, rura, lecimy od razu. O kurde, już nie pamiętam, co się gdzie robi. Aha, bo to nie wszystkie tereny są spalone, czy wszystkie tereny są spalone?
A chyba nie, a no widzisz, jak mapę otworzysz, to widzisz, gdzie są, nie?
No dobra, to... No tu jest boss chyba od razu. No, a jak?
Tak myślałem właśnie.
No dobra, to trzeba mu wstawić na pizdę.
Co to jest za boss? A, ten świnia, to go można... No może tu coś będzie do... Jest jakieś coś, żeby podnieść? Dostał.
Ale mi wyjebał. Co ty kurwa kwiczysz tak ty? Gdzie on?
O ty, on, o kurde, on rzuca tym palącym.
Tak, tak, on rzuca, rzuca, no.
Cholera, zapomniałem, że tak jest, ty. Kurwa.
Kurwa, on ciebie gania cały czas. Dobra, ubity.
Dobra.
Dobra, robię mu egzorcyzmy. Dobra, spłoszę ptaki w oddali, to zobaczymy, może coś tam się wydarzy.
Spłaszaj. Ja podniesłem tego.
Dobra.
W okolicy nie widzę nikogo.
No spoko, ja schodzę też. Co, idziemy na wyjście od razu?
No, ja bym sobie zarobił coś może.
Dobra, to rura.
Dobra, tak. O, bomba odłamkowa podrożała, ty.
A, możliwe.
Wszystko do góry, czeku, inflacja nawet w grze wszystko podrożało.
Ostro.
A.
Doktor 9 teraz kosztuje, ostro.
O, mówię, to jakby więcej wszystko jest.
Doktor 9 to grubo.
Ale czekaj, odporność biorę. A było 2, jest 3, no podrożało jakby chyba.
To gracze długo dobiera.
Mhm. To skacowani wszyscy dzisiaj. Co my tu mamy?
No jest, no to jest na saliny trzeba iść.
Gdzie to?
No dobra, to gmina Ardy, no ale to przez to płonące musimy iść. Da się przez to przejść tam? Czy niekoniecznie?
Nie wiem.
Czy to trzeba omijać?
No. Nie no na pewno przez ogień nie trzeba, na pewno trzeba ominąć jakoś.
Oj, oj, oj.
Tam jest te mięso, nie? Chyba lepiej tu tędy.
O.
O, strzały, gdzie to było?
No jeszcze tam przed nami, na 90 cały czas się strzelają. No. Tam gdzie idziemy akurat.
No. Ostro z tym ogniem.
Tak? Nie, no nie, my idziemy tam, no powiedzmy, że tak.
Ostro, ty. Dobre to jest. O kurde.
No nie wiem, czy nie musimy tego ominąć troszkę jakoś.
Trochę to wygląda jak Armagedon jakiś.
No. To jest chyba takie trochę jakby Armagedon.
Ale fajny głos tego taki naprawdę. Przy tym ogniu jak stoisz, że to normalnie jakby żar taki, wiesz. Że, no, że gorąc, kurde, fajne na słuchawkach, to jest fajny efekt, naprawdę.
Że to się pali. No, tu jak dom strzela.
No.
No tu jesteśmy bardzo na widoku, podejrzewam, przy tym ogniu.
Ostro. No wiem, no. Ostro, przecież to się cała mapa zaraz zajmie, ty.
Bez kitu.
Ostro. Grubo, grubo, ty, powiem ci.
Chyba z bossem ktoś walczy już. Jest na dachu.
Kurwa, no! Pan. Muszę się podleczyć.
No trafił. Ja też. Gdzieś tu beczkę strzelił.
Aj, nie widzę go przez ten dym. Ciekawe, czy na dachu jeszcze jest cwaniaczek.
No widziałem go, ale nie wiem, czy nie zszedł już. Muszę się jeszcze podleczyć delikatnie.
Nie widzę go na dachu. Na dole jest, zszedł!
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, przeładowuję.
Między płotem jest, tam go widziałem, nie?
Przeładowuję.
Kurde, a ja mogę tu wyjść? Dobra. On się gdzieś zawinął. Ty, tu ktoś... Kurwa, tu ktoś biega. No, słyszałem, jakby ktoś tu podbiegał do nas od tyłu, ty.
Jest, jest. Tam są. Trafiłem raz typa. Dobra, dobra, musimy się wycofać.
O kurde! Zabił mnie ktoś. Ze snajperki w mordę jeża się wydygałem.
Tak, tak. O, mnie też trafił już.
Cholera.
Nie wiem, gdzie on może być.
Ostro.
Kurwa, wilk nie wychodzi z formy, ale on mnie tu może ujebać, jak drugi jego ziomek jakiś. O, właśnie.
To z daleka chyba. Tam gdzieś, no. A nie miałeś tego nekromanty?
Nie, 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 ja tego nie używam nigdy.
Kurwa.
Uważaj, uciekaj.
No wiem, ale tu nie można biegać, wiesz, jak... Podleczę się, ty.
Jest tu dwóch kolejnych. Aj, dostałem.
Ty, ja mam... Podnoszę cię nekromantą, ty.
No spoko, ale on mnie zabije, ty. No ale dobra, dobra. Ja odwraca ode mnie wzroku, nie?
No.
On tam jest dwóch, tak stoi po przekątne, oni mnie dojadą, jak tylko wstanę, ale no dobra.
Dostał. Zabity.
Dobra, dobra, widzę. Są tam, są tam. Chociaż czekaj. To oni już uciekli, oni przebiegli przez nas jakimś cudem, ty już są na Windy Runie, kurwa, jak oni to zrobili?
No właśnie, kurwa, nie wiem, jakbym słyszał, że ktoś... Nie wiem.
Pobiegli tam o. W tamtym kierunku. Jak oni to zrobili, kurwa? Bardzo dziwne. No dobra.
Kurwa, dużo tych potworów zasranych wodnych.
Mm. O, za dokami są.
Dawaj, dawaj, jest! Panie, udało się.
Tak, za dokami są.
Ktoś chodzi, po dachu chyba. Jest, widzę.
Tak, tak, tak.
Dostał.
Słyszałem.
Tu był, ale ktoś na dole też jest. Ktoś jest w tym domku chyba tu gdzieś.
Tutaj gdzieś jest, tutaj jest.
No, no, no. No, no, widzę.
Tutaj jest teraz. Dostał.
Dobra, dobra. A ten u góry na dachu był tam, ale on mógł już zejść na dół.
Spoko, spoko.
On może będzie go próbował podnosić.
Może tak.
O ile tu byli.
Jest.
Gdzie?
Jest tam. Wiedziałem, że będzie tu chciał podejść, żeby go...
Ja tam beczkę strzeliłem.
On, a ja go widziałem za tym tam...
Spoko, to podejdę troszkę.
Ty, czekaj, ja mu tego koleżkę kurwa spalę, ty.
No jak masz czym?
Gdzie on jest, ten jego koleżka?
No tutaj gdzieś na rogu za mną.
Dobra, jest tu.
To ty strzelałeś?
Nie, to on. O, jest tu, blisko już jest! W mordę jeża, ty! Tu po drugiej stronie gdzie ta woda, o tu gdzieś. Tam o gdzieś jest. Po drugiej stronie. Jak on tu podszedł, człowieku, ty? Ja mu tam rzucam jakiegoś granata, ty.
On chyba tu jest pode mną już.
Jak on ugasił tego koleżkę swojego, ty?
A jego koleżka gdzieś tu jest za winklem. Oni się nie podnieśli przypadkiem?
Nie, ten leży cały czas, on jest tutaj, na mostku, ten trup.
Aha, dobra, dobra. A widzę go, no jest tu.
Ale tego typa przed chwilą właśnie widziałem tu na dole. Dobra, jest tam po drugiej stronie.
Tam gdzie zaznaczyłeś?
Tam jest mniej więcej.
Jest, widzę go.
Przeładowuję.
Przebieg, przebieg, przebieg. Przebieg tam na drugą stronę.
Dobra, widzę.
Ja wchodzę na dach.
Dostał ode mnie chyba. Jest gdzieś tam. Nie wiem, czy nie zginął, ale... Ale nie jestem pewien, wiesz.
Chyba nie. O, spadłem z tego dachu.
Nie, jest. Cały czas jest tam, za...
O, może go zabiłeś tym?
Nie, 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 nie. Raz myślałem, ale on się tam później wynurzał. Także nie, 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 raczej go nie zabiłem.
To ja nie wiem.
Ja myślę, że on gdzieś tam się kitra, powiem ci, wiesz. Jest tu!
Oznaczaj.
Dostał! Tu jest! Tu na dole! Kurwa, zrywka, człowieku, no biegnij! Kurwa, dobra. Tam, gdzie ostatnio zaznaczyłem na dole, podszedł cwaniaczek, leczę się. Widziałeś go, czy nie?
Nie.
On może teraz z tej strony wyjść, ale był... On był tu centralnie na dole.
Mm.
Ale mnie z boku, z prawej strony.
Gdzie?
Ale to chyba nie on. No, tak jak się patrzyłem tam, gdzie ty tego typa, to w prawą stronę.
To on chyba. Gdzie ty jesteś?
Taka baba? W sukience?
No tak, tak, tak. Ty, spróbuję cię podnieść.
No to on mnie gdzieś tam z prawej, no. No spróbuj, ale to nie wiem, czy to dobry pomysł. On już do ciebie tu strzela.
Podbiega. Podbiega do tego typa swojego gdzieś tu, koleżki.
Jest tu do tego.
Dostał. Zabity.
No i dobra. No i dobra.
Ale ja nie wiem właśnie, czy to był ten, kurde.
O, no to, no właśnie.
Znaczy była to baba, ale on miał jakąś białą koszulkę. A tamten był bardziej na czarno, tak co ja kojarzę, wiesz? Tak, jest na dachu jeden. Dwóch jest na dachu, inna ekipa.
No jest, zbiegli z tego dachu tutaj.
Wiem, ja muszę sobie wymienić. A dobra, mam. Jakiś shotgun.
Prosto. Ja muszę się leczyć i przeładować, ale dostał typ dwa razy ode mnie. Biegają tam gdzieś ciuliki. Są w tym domku już.
W środku, tak?
No, tak mi się wydaje.
Teraz dostał, był w oknie.
Spoko, spoko.
Dawaj, pojedź jeszcze raz do tego okna.
No, drugi raz już chyba nie wyjdzie.
Dostał.
O! Zabiłeś go.
No, ale tam będzie jego koleżka, go podniesie.
Wiem, spoko.
Wiedziałem, że wyjdzie do tego okna.
Ja robię podjazd tu po drabinie. Podniósł go, no. Aj, zabiłem go, ale mnie też zabił, wymieniłem się.
Raczej mnie tam nie podnoś tym nekromantą. No, ktoś łaził.
Tak, jakby ktoś się leczył.
Tam jest, na wprost, patrz. Zabity. A nie, jeszcze nie.
Dwóch jest.
Dwóch jest, no.
Dwóch jest.
Ale jednego zabiłeś.
Tak. Ale ja nie umiem tak przeładować szybko, wiesz, ja zanim...
Lecz się, lecz się. Spoko, trudno, lecz się. Nie przeładowałeś. Nie przeładowałeś.
No przeładowałem.
A, sorry, dobra, ja widziałem, że to, no to czemu strzelałeś jakby? U mnie dzisiaj, ja widzę, jakbyś miał nieprzeładowane.
Nie, znaczy, bo
Lecz się.
nie mam już leczenia się, ja się za dużo razy już leczyłem.
No to chuj. To weź obszukaj tego typa, co tu leży, może ci się uda. On z niego weźmiesz apteczkę. No. Ale z okna możesz wyłapać teraz. No schowa się tu gdzieś, no. I co, masz apteczkę? Masz, no zajebiście. Albo na mnie celują, zobaczymy, zaraz się okaże, czy tu są jeszcze, czy nie. Chyba nie ma, oni się przestraszyli tego Sparksa twojego, ty.
No, możliwe.
Ty ktoś tu wodą biegł. No, 105. Jest! Ale mi wyjebał.
Kurwa, od wybuchu zginąłem. Ale jednego zabiłem chyba, albo ty.
Nie, ja nie zabiłem nikogo.
To ja zabiłem jednego. No i wydaje mi się, że...
To ja chyba drugiego.
Mi się wydaje, że dwóch jest zabitych.
A to ty tu podbiegałeś. Jest typ.
Ja tu jestem. Kurde!
Nie, nie mam cela, ty. Ale rozjebał nas dwóch, ty.
Ale... No strasznie, ja kurwa nie zdążyłem przecelować. Kurwa. Porażka.
Mm.